Zadanie 35 maj 2022. Wykres funkcji kwadratowej f określonej podanym wzorem ma z prostą o równaniu y równe 6, dokładnie jeden punkt wspólny. Punkt A minus 5, 0 i punkt B 3, 0 należą do wykresu tej funkcji, a my mamy obliczyć wartości współczynników A, B oraz C. Co możemy od razu policzyć? Możemy powiedzieć, że P, czyli pierwsza współrzędna wierzchołka, to jest x1 plus x2 podzielone przez 2, przy czym x1 to jest minus piątka, a x2 to jest plus trójka, minus 2 drugie, czyli minus 1. Y równe 6 jako ta prosta, która ma jeden punkt wspólny, oznacza, że q jest równe 6, czyli wierzchołek ma współrzędne minus 1 i 6. No dobrze, no ale co dalej? Możemy powiedzieć, że f od x to a x minus x1 razy x minus x2. I teraz x, y bierzemy tutaj z wierzchołka, a minus piątkę i trójkę z punktów A i B. No to podstawiamy 6 równe a razy x to jest minus 1 minus x1, czyli plus 5 razy minus 1 i minus 3. Czyli 6 to a razy 4 i razy minus 4. To znaczy, że 6 to minus 16a, czyli a to minus 6 szesnastych, czyli minus 3 ósme. No to jeżeli tak, to wracamy do naszej funkcji w postaci tutaj iloczynowej. No i zapiszmy, że f od x jest równe a, czyli minus 3 ósme, razy x minus x1, czyli plus 5 i razy x minus x2, czyli minus 3. No i każdy z każdym. X razy x to jest x kwadrat, dalej minus 3x plus 5x i minus 15, czyli f od x jest równe minus 3 ósme razy x kwadrat plus 2x minus 15, czyli f od x jest równe minus 3 ósme x kwadrat odjąć 3 czwarte x i dodać 45 ósmych, przy czym to jest A, to jest B, a to jest C. Czyli zapiszmy jeszcze, że A to minus 3 ósme, B to minus 3 czwarte, a C to 45 ósmych i to jest nasz zbiór rozwiązań.